Bartolono.
Vlog.
Q&A.
Siemaneczko, ziomeczki. To ja, Bartolono. I znowu nie ma odcinka przez miesiąc. Dzisiaj przejrzymy Q&A, obiecane Q&A.
Zaczynajmy!
質問番号1。
HG, Mara Wiktor. Kim ty jesteś? XD. Nie, źle powiedziałem XD.
XD.
Kiedy będzie live? Chyba mnie nie znasz. Ja live'y rzadko robię, bo nie mam kiedy. Mam problem z overlayami, później mam problem z internetem, później mam problem z kompem. Nic mi nie działa później. I robi mi się przykro wtedy i smutno. I kiedy będzie live, pytanie to jest sprzeczne, kiedy mi się zachce. Kolejne pytanie.
質問番号2。
Maciek Godlewski, minus plus, pyta. Znasz Brunerro 12? Tak, znam. Jak tak, to czy go lubisz?
質問番号3。
Maciek Godlewski znowu pisze minus plus. Ej, Bartolono. Słucham.
質問番号4。
SS Wiktor pisze. Czy masz rodziców? W sumie nie wiem, zapytam. Kurwa, moja noga! A, zapomniałem znowu. Przerwa!
Zapraszamy do reklamy.
Witajcie, widzowie. Kanał Bartolono i jego seria Indie Mania jest w niebezpieczeństwie. Możecie mu pomóc, ale tylko jest na to jeden sposób. Musicie napisać komentarz, a w komentarzu grę, którą chcecie zobaczyć w tej serii, na przykład Five Nights at Freddy. A jeżeli tego nie zrobicie, to stanie się nic.
Po reklamie.
Witamy po przerwie! To ja.
質問番号5。
Pepsi czy Coca-Cola? W sumie to jest ciekawe pytanie, bo lubię obydwie kole. I to jest... Ucisz się. To jest dobre pytanie, ponieważ lubię i Pepsi, i Coca-Colę. I to jest tak, że Pepsi jest według mnie zagazowana, a Coca-Cola jest dla mnie za słodka. I w sumie dla mnie nie ma różnicy później, którą wolę, bo i tak obydwie są takie średnie.
質問番号6。
Maciek Godlewski, minus plus. Co robisz? Nagrywam Q&A chyba, czy nie wiem, sprawdzę. Tak, nagrywam Q&A.
と、じゃ、す、た、ら。
Sobol pi... <laughs> Czemu masz... <coughs> Kolejne pytanie.
質問番号8。
Kiedy się zabijesz?
Ja już dawno jestem martwy.
Jak mój kanał!
質問番号9。
Kiedy niepoważne rozmowy #3? Nie wiem. Znaczy to jest tak naprawdę taka rzecz, że nigdy nie wiem jak nagrać niepoważne rozmowy 3, bo są 2-3 pomysły, jak zrobić kolejny odcinek i teraz robię taką eliminację, konsultuję się z kilkoma kolegami, jak to mogłoby wyglądać i co by woleli w ich przypadku. Taką jakby mini ankietę. To zobaczymy. Może niedługo, na pewno się pojawi, no bo to jest jedna z najlepszych serii, jaka wyszła. Jeszcze mam plan Indimanie wskrzesić jeszcze, bo nie nagrałem już dawno o grach tutaj na tym kanale, a głównie miał się specyfikować grami, a nie vlogami.
質問番号10。
Jak się nazywasz?
Bartolono? Bartek. Bartosz.
質問番号11。
Dasz moda? Po co?
質問番号12。
Kiedy już było to pytanie.
質問番号13。
Kiedy Omeg...
Nie.
質問番号14。
Kiedy grasz for... A nie, sorry, tylko Apex. Grałem przed chwilą.
質問番号15。
Jak tam u psa śpi. Nie chcę go budzić.
質問番号16。
Dlaczego Brunerro przypiął mi serduszko? Nie wiem, to twoja sprawa i Brunerro.
質問番号17。
Jaki masz mikrofon i ile kosztował? Mam tak naprawdę 3 mikrofony. Jeden to jest ten. To jest Creativa Sound Blasterax. A ile kosztował? No ten kupiłem za 200 zł. Bardzo przydatny. Mam jeszcze w kamerce mikrofon. Logitecha HD 1080 to już no, z 300-400 zł. No i jeszcze mam w telefonie ceny nie podam.
質問番号18。
Co się stało z Bartolono Month? Skończył się, był luty, w lutym był Bartolono Month, Month miesiąc, miesiąc trwa. Więc pomyślałem, że miesiąc będzie trwał, więc miesiąc to miesiąc i nie mam planu tego powtarzać, ponieważ jest za dużo, może jak będą wolne czy coś, to może to powtórzę.
質問番号19。
Kiedy nowa nuta? Tworząc playlistę slash album Niepokój, chcę zrobić tak, że nie będzie to tak na ten, że zrobiłem dwa i później dowalę jakieś losowe dźwięki bębenków i tyle. Nie, nie chcę tego, dlatego właśnie nowa nuta jest i cała w ogóle album będzie tu trochę później się pojawi, bo mam ważniejsze rzeczy. No. Więc odpowiedź kiedy nowa nuta to tak samo kiedy live.
質問番号20。
Czy tobie też wyskakuje w polecanych na ety Minecraft po arabsku? Odpowiedź brzmi nie, mi wyskakuje FNAF po hiszpańsku.
質問番号21。
Jakich youtuberów oglądasz? Aktualnie?
Nie mam faworytów, kogo oglądam. Lubię bardzo Generatora Frajdy. Całą Meme Familię lubię. Ale jeśli chcę coś oglądać, to oglądam po prostu na losowo. Wpisuję w wyszukiwarce dowolną rzecz, ale jeśli ci tak bardzo ciekawi, kogo oglądam, to masz w zakładce kanały, to tam masz subskrypcję i możesz zobaczyć, kogo subskrybuję, teoretycznie oglądam.
質問番号22。
Kiedy kolejne Bartolono mam? Tak jak powiedziałem w pytaniu, to tam wcześniej, to odpowiedź brzmi nie wiem. Może kiedy będą wolne.
質問番号23。
Czym nagrywasz? OBS-em, standardowo.
質問番号24。
Czym montujesz? Adobe Premiere Pro CC 2017.
質問番号25。
Czy przeczytasz i odpowiesz? Nie. Co tu piszę? Czy przeczytasz i odpowiesz na wszystkie moje pytania w tym odcinku?
Nie.
質問番号26。
Czy jak się zabijesz, to będziesz żył? Nie wiem, potrzebuję rady. Rady. Znam taką osobę, która by wiedziała. Zadzwonię do osoby.
Ktoś dzwoni. Ktoś dzwoni. Halo?
Ej, słuchaj, bo ja mam pytanie. Dostałem pytanie od Krycha Krystian i nie wiem, jak odpowiedzieć na nie. A ty się znasz na tych rzeczach i może odpowiesz. Pytanie brzmi, czy jak się zabijesz, to będziesz żył?
<coughs>